No, masz ci los.
Tak, no, podryw z kostkami jest... Szulc chyba nie potrafi podrywać. To jest chyba jedna rzecz, której nie potrafi w życiu. Nie potrafi podrywać, nie potrafi... Jest też wątek pani patolog, Lena, grana przez Alicję, którego jest świadkiem, więc ewidentnie nie potrafi. Nie potrafi. <laughs>
No, ale ta nieumiejętność go sprzedaje.
Tak, jest urocza, miejmy nadzieję.
Dzięki temu braku umiejętności widać, że podrywa.
Tak.
To tak działa.
Wyglądasz inaczej.
Co?
Bardzo tak... Masz zgrabne kostki. W mundurze nie widać.
Twoje też są niczego sobie. Idziemy?
Idź pierwsza.